Cześć. Moim ostatnim statystycznym zaskoczeniem jest wykres opublikowany przez GUS i obrazujący to, ile dochodu oraz wydatków przypada przeciętnie na jednego członka gospodarstwa domowego w Polsce. Zaskoczyło mnie to, że udział wydatków w dochodzie rozporządzalnym spadł w ubiegłym roku już poniżej 60%. Dochód rozporządzalny wynosi 3167 zł, a wydatki przypadające na jedną osobę 1878 zł. Zaskoczenie oczywiście pozytywne i wydaje się, że ponieważ inflacja wraca do normy, to nic nie będzie zagrażać dalszemu zwiększaniu się swobody finansowej Polaków. W związku z tym wkraczam ja cały na biało, bo widzę ogromną wartość zarówno dla Was jako jednostek, jak i tak szeroko dla społeczeństwa, żebyśmy tej dodatkowej kasy nie przerżnęli w głupi sposób albo nie wydali wszystkiego na kolejne zbędne pierdoły zagracające mieszkanie, a zagospodarowali nadwyżkę w sposób inteligentny. Chodzi o to, że nadwyżka rzędu tych 500 czy 1000 zł miesięcznie już jak najbardziej nadaje się do zatrudnienia jej do pracy i rozpoczęcia racjonalnego inwestowania. Chcę tutaj po prostu regularnie pokazywać, że kiedy zostaje Wam jakaś suma pieniędzy, to jest po prostu inna droga niż kupowanie tego samego, tylko droższych modeli albo bardziej prestiżowych firm. Okazuje się, że to, o czym będę za moment mówił, nie daje korzyści tylko takich stricte materialnych, więc zdecydowanie nie chcę, żeby ten materiał brzmiał w stylu oszczędzaj, inwestuj, bo tak, bo mi się tak wydaje. Podam tutaj kilka konkretnych argumentów, dlaczego warto zacząć, nawet kiedy wiemy, że nie ma szans na uzbieranie bardzo dużego majątku, który dawałby ogromne korzyści materialne z samych odsetek. W świecie inwestowania, w którym się siłą rzeczy obracam, sporo ludzi zaczyna dążyć do tak zwanego FIRE. Rozwinięcie tego skrótu, tłumacząc na polski, to finansowa niezależność i wcześniejsza emerytura. Ja nie ukrywam, że ta wizja, w której pracuje na mnie zgromadzony kapitał, a ja robię to, na co mam ochotę, no też zawsze działała na moją wyobraźnię. Problem jest oczywiście taki, że bez czarowania ta droga jest długa, wymaga bardzo dużo kapitału, jest trudna, wiąże się też często z pewnymi wyrzeczeniami. Można łatwo wpaść w pułapkę nadmiernego oszczędzania i jest mnóstwo innych przeszkód. To wszystko rodzi trochę taki obraz ruchu FIRE jako czegoś, do czego dążymy przez całe życie, żeby być bogatymi na starość, kiedy te pieniądze nie będą mieć już dla nas większej wartości. Chciałbym w tym materiale trochę to odczarować, wyjaśnić, jak się do tego zabrać i pokazać, jak myśleć o tym FIRE, żeby mieć przyjemność z samych działań w tym kierunku. Wiem, co mówię, bo wkręciłem już sporo osób w mój sposób myślenia i faktycznie, bez kłamania, widzę, że sama droga daje im pewną satysfakcję, szczególnie jeżeli nie sprawdzają codziennie stanu swojego konta, a raz na jakiś czas robią tylko taki rekonesans, ile udało im się osiągnąć na przykład przez ubiegły rok. Chociaż nie oszukujmy się, w tych pierwszych latach każdy z nas będzie sprawdzał bardzo często ten stan konta.
Trochę zainspirowała mnie też do tego odcinka wiadomość od mojej koleżanki, która napisała, że kiedyś kupiła akcję Budimexu, zapomniała o tym, a w pewnym momencie zalogowała się na konto i była tam dodatkowa niespodziewana gotówka z dywidendy z tej spółki. No i faktycznie to daje ogromną przyjemność, bo musimy przejść pewien skomplikowany proces, aby dojść do tego etapu. Po pierwsze wykształcić się i ogarniać rzeczywistość na tyle, żeby coś tam zarabiać, nie wydawać wszystkiego impulsywnie, trafić na jakiś materiał o inwestowaniu albo samemu do tego dojść, wybrać z masy bzdur faktycznie konkretną, rozsądną strategię, pozakładać konta, nauczyć się ich obsługi, dobrze ulokować te pieniądze i jeszcze wytrwać w długim terminie. To jest cały proces, który już na wstępie wymaga bycia poukładanym. W ogóle ostatnio po raz kolejny trafiłem na materiał, który potwierdził tylko moją wcześniejszą wiedzę, że bardzo duży wpływ ma na nas nasze otoczenie, to znaczy ludzie, którymi się otaczamy. To znaczy, jeżeli masz tylko znajomych, którzy codziennie piją browara na ławce w parku, no to jest o dziwo dużo mniejsze prawdopodobieństwo, że zrobisz doktorat na Harvardzie. Okazuje się, że filmy na YouTubie działają trochę podobnie i dają nam poczucie, że rzeczy, które słyszymy, wypowiadają ludzie z naszego otoczenia. Ja bardzo chciałbym, żeby ten kanał był właśnie takim miejscem, bo temat finansów w Polsce cały czas leży i kwiczy, a ja lubię o tym pogadać tak od strony psychologicznej, filozoficznej, trochę sobie tak pogawędzić, więc ponagrywam czasami, szczególnie w wakacje, trochę takich przyjemnych do słuchania materiałów. Może dzięki temu zaczniecie podejmować trochę bardziej racjonalne decyzje, jeżeli chodzi o swoje finanse. No i na przykład zaczniecie żyć o chlebie i wodzie jak normalny, zdrowy człowiek, a resztę będziecie inwestować. W tym odcinku odpowiemy sobie na pytanie, ile trzeba zainwestować, aby zarabiać z inwestycji średnio 500 czy 1000 zł miesięcznie. No to będzie oparte na badaniach rynku ponad stuletnich. No i pokażę, dlaczego my tak naprawdę powinniśmy marzyć nie o nowym Ferrari, ale bardziej o zainwestowaniu kwoty w wysokości równowartości tego samochodu. Wyniki, które będę prezentował, będą uśrednione i mniej więcej zgodne z długoterminowym zachowaniem rynków finansowych. No więc najpierw przedstawię założenia. Według badania Credit Suisse akcje rynków rozwiniętych od 1900 roku przynosiły średnio 5-6% ponad inflację, czyli tak nominalnie około 8-10% średnio rocznie. Same akcje ze Stanów Zjednoczonych zaś trochę więcej, bo 6,5 do 7% ponad inflację. To się faktycznie zgadza z danymi, które do tej pory przeglądałem. Ja do swoich obliczeń postanowiłem założyć, że nasze inwestycje będą przynosić nam 7% nominalnie netto, czyli jakieś 4% ponad średnią inflację. Będę tutaj jednak prezentował te wartości nominalne, żeby fajniej wyglądało. Przyjąłem takie trochę niższe założenie od tych badań rynkowych ze względu na to, że zakładam, że 20% ulokujemy sobie w obligacjach Skarbu Państwa, a one mimo że są bezpieczne i są super instrumentem na start, to w długim terminie obniżają trochę stopę zwrotu, ale tak czy inaczej warto je mieć, szczególnie jeżeli ktoś dopiero zaczyna. Część akcyjną będzie stanowił ETF na akcje z całego świata i USQ, czyli ETF odwzorowujący indeks największych firm ze świata o nazwie MSCI ACWI.
Pamiętajcie, że zarówno akcje, jak i obligacje EDO mają w sobie mechanizm chroniący przed inflacją. To znaczy akcje, które będziemy posiadać, to firmy, które są absolutnie pierwsze w kolejce do podnoszenia cen ze względu na swoją przewagę rynkową, a obligacje działają w tej chwili na zasadzie inflacja plus 2% marży. W okresie podwyższonej inflacji, kiedy inwestowałem, mój portfel nie generował więc tych standardowych powiedzmy 8-10%, a bardziej 15-16% nominalnie. Podobnie zresztą się to miało z indeksami, o których mówię w tym odcinku. Jeżeli chodzi o praktyczną realizację takiej strategii, to potrzebujemy dwóch kont. Po pierwsze konta do zakupu obligacji, ja tutaj polecam Pekao SA, link jest w opisie. Po założeniu konta klikamy oferty i wnioski, następnie inwestycje, no i tam można założyć rachunek rejestrowy do zakupu obligacji. Można też założyć konto w PKO BP. Do ETF-ów i akcji zaś polecam XTB, to jest partner mojego kanału, ale jak zwykle polecam tylko dlatego, że to jest po prostu moim zdaniem najlepsze i najtańsze konto w Polsce. Link zostawiam również w opisie. Z góry dzięki za każdą formę wsparcia i wracam do odcinka. Tworząc ten odcinek zrobiłem przegląd badań korelacji między szczęściem a finansami, żeby nie okazało się przypadkiem, że mówię jakieś całkiem odklejone rzeczy i właściwie bardzo mocno potwierdziło się to, czego sam doświadczyłem, oszczędzając i inwestując pieniądze i to tak naprawdę niezależnie od tego, ile miałem na koncie. No, na przykład w 2016 roku badacze na podstawie analizy 585 rachunków bankowych i ankiet wypełnianych przez klientów tego banku dotyczących poczucia szczęścia, sprawczości i bezpieczeństwa doszli do ciekawego wniosku, że największy wpływ na takie długoterminowe, a więc trwałe poczucie bezpieczeństwa finansowego, szczęścia i uczucia sprawczości ma o dziwo nie stały wysoki dochód, chociaż oczywiście to jest ważne w całym procesie, a przede wszystkim bufor bezpieczeństwa. Tutaj w badaniu chodziło po prostu o środki zgromadzone na koncie zwykłym czy na koncie oszczędnościowym. Płynne inwestycje działają tak samo, mogę tutaj zagwarantować. No i co chyba najważniejsze dla mojego kanału, bo nadające jakiś sens temu, co robię, badani podkreślali, że to poczucie kontroli nad własną sytuacją finansową było dla nich zdecydowanie ważniejsze niż konkretna kwota. Właściwie każdy człowiek ma teraz dostęp do narzędzi, które pomagają odzyskać tę kontrolę czy zdobyć tę kontrolę nad finansami. W każdym z opracowań, które przeglądałem, podkreślano też, że to nie samo posiadanie tych cyferek na koncie daje większe poczucie szczęścia, ale właśnie sprawczość i niezależność finansowa, która płynie wraz z tymi cyferkami. Wyobraźcie sobie taką, wydaje mi się, być może nawet częstą sytuację w Polsce, że jakaś para wynajmuje razem mieszkanie w dużym mieście, w pewnym momencie pokłócą się o to, kto ma wynosić śmieci, znienawidzą się do końca życia, a okazuje się, że wyprowadzka to tak średnio jest możliwa, no bo koszt samodzielnego wynajmu chociażby na chwilę jest zbyt wysoki i bez oszczędności trzeba siedzieć w tym toksycznym dla siebie środowisku.
Zresztą przecież podobnie jest z pracą, którą ludzie potrafią latami przeciągać, mimo że ich dosłownie wykańcza. Po pierwsze, nie decydują się na to, no pewnie z braku takiej odwagi co do zmian, co jest naturalne, ale też zapewne często po prostu z braku bezpieczeństwa finansowego, gdzieś tam zabezpieczonego nawet na te 2 miesiące, żeby mieć czas czegoś poszukać w razie czego. No dobra, jak już mam jakąś podkładkę z badaniami z czatu GPT, to możemy przejść do właściwej części tego odcinka, czyli pomówmy sobie o tym sposobie myślenia o FIRE. Chciałem pokazać Wam, że samo osiągnięcie tego celu jest spoko, ale tak naprawdę mnóstwo korzyści z budowania tego portfela inwestycyjnego dostaniemy już po drodze i to stosunkowo szybko. Przygotowałem więc taki prymitywny Excel, gdzie mamy 14 kroków do FIRE. W Waszym przypadku można tę drogę podzielić nawet i na 100 etapów, jeżeli taka gamifikacja życia Wam pomaga i traktować to jako wbijanie kolejnych leveli, co poważnie polecam. No w każdym razie można sobie takiego Excela rozbudować lub stworzyć swój system śledzenia postępów. Mnie na przykład największą przyjemność sprawia obserwowanie tych rosnących słupków dywidend w MyFund i po latach to uczucie, że udało się człowiekowi konsekwentnie działać i do czegoś tam dojść, jest mega satysfakcjonujące i tutaj niezależnie od kwoty, która pojawia się na tych słupkach, tak naprawdę tak było. No więc w Excelu możemy wpisać sobie każdą zarobioną i zainwestowaną stówkę, a on będzie pokazywał nam za pomocą pasków postępu, ile jeszcze brakuje nam na przykład do około 2 zł dziennie naszego średniego pasywnego zysku. To już jest na przykład darmowa codzienna butelka wody, zawsze coś. Miesięcznie to daje około 60 zł. Oczywiście to wszystko jest średnia, a sam ETF będzie się mocno wahał przez kilka miesięcy spadając, żeby później przez kilkanaście rosnąć. No, jak już uciłamy to zainwestowane 10 tysięcy złotych, to już mamy pewną sumę, która za naszymi plecami pracuje, a dodatkowo pracujemy my, więc już zaczyna być odrobinkę łatwiej i szybciej. Drugi etap w moim Excelu to 25 tysięcy złotych, niecałe 5 złotych dziennie i 143 zł miesięcznie. No to już może zasponsorować jakieś wyjście do restauracji raz w miesiącu. W tym momencie być może już zaczniecie czuć, szczególnie jeżeli macie jakieś spółki dywidendowe, że faktycznie im więcej uda się dołożyć, tym szybciej ta kula śnieżna się toczy. To taki czas, w którym fakt inwestowania i poukładania finansów powoduje, że mamy dużo więcej motywacji do nauki i pracy. I pamiętam, że mi to dało duży sens robienia czegokolwiek. O tym już wielokrotnie mówiłem, ale dla mnie koncepcja pracy tylko po to, żeby przeżyć i od przyszłego miesiąca zacząć robić wszystko od nowa jest tak bardzo nieatrakcyjna, że po prostu musiałem coś znaleźć i faktycznie inwestowanie części pieniędzy daje takie poczucie, że robimy to dla siebie i ma to jakiś sens, bo co miesiąc jednak dokładamy coś do tego całego majątku, który ma potencjał za ileś lat nas trochę odciążyć albo wręcz utrzymywać. Kolejny krok, czyli 50 tysięcy złotych, a więc niecałe 300 złotych miesięcznie z inwestycji i 9,50 dziennie. To jest moment, kiedy w razie potrzeby mamy środki na pół roku bez pracy, a więc powoli oprócz dumy z siebie i przyjemnego uczucia poukładania finansowej sfery życia, pojawia się coraz bardziej fizyczne wrażenie spokoju, że w razie czego mamy ten materac, na który można spaść. Czwarty krok to chyba mój ulubiony, czyli to 100 tysięcy złotych. Przy naszym założeniu daje to średnio 575 złotych miesięcznie, a więc rocznie sami zafundowaliśmy sobie 13. pensję. To jest etap, z którego można być już autentycznie dumnym, nieważne ile to zajmie, bo będziemy w znaczącej mniejszości rodaków posiadając 100 tysięcy złotych kapitału ulokowanego w płynnych aktywach. To też w ogóle moment, kiedy człowiek zdaje sobie sprawę, że jak udaje się wypracować mniej więcej tę jedną pensję, to zostało jeszcze właściwie tylko 11. Dalej mamy etap nazwany tutaj Mini FIRE, czyli 200 tysięcy złotych, które w portfelu dywidendowym teoretycznie pozwoliłoby na zrobienie sobie około 6 tygodni bezpłatnego urlopu w roku i utrzymywanie się wtedy z dywidend. Oczywiście mówię tak średnio, bo można i wydawać milion miesięcznie. Pamiętam, że kiedy ja dotarłem do tych 200 tysięcy złotych, to już nawet się trochę inaczej chodzi po chodniku, jak człowiek wie, że ma kapitał na 2 lata życia w razie czego. To jest nawet o tyle spoko, że hipotetycznie można spróbować się w tym czasie przebranżowić albo spróbować czegoś, na co w normalnych warunkach nie mogliśmy sobie pozwolić. To też jest moment, kiedy z inwestowania tak średnio zaczniemy zarabiać właśnie to 1000 złotych miesięcznie. A wydaje mi się, że mimo wszystko to cały czas jest taki próg, do którego niemal każdy, komu tam będą zostawały jakieś nadwyżki finansowe, będzie w stanie dojść. W kolejnych krokach robi się już poważniej, bo mamy pół miliona złotych, co miesięcznie przy naszych założeniach daje około 3000 złotych miesięcznie. Na giełdzie generalnie da się osiągnąć lepsze wyniki od tego, co pokazuję, no ale to nie jest takie łatwe, jak się może wydawać, stąd właśnie biorę taką średnią. W tym momencie można się też zastanowić chociażby, czy nie chcemy kupić mieszkania na wynajem, ale to wiąże się z dużą koncentracją kapitału i mniejszą płynnością. Ja generalnie wolę inwestowanie na giełdzie. Ciekawy jest na pewno w tym Excelu też etap Lean FIRE, który ja tak orientacyjnie wyznaczyłem na poziomie 1 200 000 złotych. Teoretycznie, gdybyśmy nienawidzili swojej pracy, to można by już tutaj w pewnych warunkach spróbować żyć na takim minimalnym poziomie. Inwestując w ETF-y i wypłacając 4% rocznie, mielibyśmy z tego około 4000 złotych miesięcznie, a pieniądze nie powinny nam się teoretycznie nigdy skończyć. To są jednak takie teoretyczne, jeszcze dosyć ryzykowne założenia. Ciekawym etapem jest też Coast Fire, który orientacyjnie umieściłem przy 1 600 000 złotych, chociaż równie dobrze mógłby wystąpić dużo, dużo wcześniej. Coast Fire to takie założenie, w którym nie decydujemy się rzucać pracy czy jej ograniczać, bo na przykład ją lubimy, ale kompletnie przestajemy już w pewnym momencie oszczędzać i inwestować, no i po prostu pozwalamy naszym inwestycjom rosnąć sobie spokojnie dalej, dając im jeszcze trochę czasu na dojście do odpowiedniego poziomu. Wydaje mi się, że to jest ważny punkt, bo w tym całym oszczędzaniu i inwestowaniu nie można zapomnieć o tym, że ostatecznie Robimy to wszystko po to, żeby mieć oczywiście to stałe poczucie komfortu, ale też żeby w końcu zacząć pozwalać sobie na większe przyjemności i szaleństwa. Ja mam taką zasadę, że na jakieś swoje dodatkowe rzeczy wydaję nie więcej niż roczna kwota otrzymywanych dywidend. To pozwala mi już po tych 6 latach korzystać jakoś w większym stopniu z tego majątku, a jednocześnie sprawia, że mam jednak jakieś ograniczenia, nie kupię więc w najbliższych latach jeszcze Ferrari. A co do tego Ferrari, no to właśnie doszliśmy do kwot, które faktycznie za ten samochód trzeba zapłacić, bo średnia cena modeli Ferrari to okolice 300 tysięcy euro, a więc to jest około 1 300 000 złotych. Warto mieć właśnie świadomość, że ceną, którą taki zwykły człowiek zbierający latami pieniądze zapłaciłby za ten samochód, nie jest ten 1 300 000, a ceną jest właściwie dożywotni spokój, który te pieniądze gwarantują, jeżeli są zainwestowane. To dlatego na kanałach podobnych do mojego będziecie słuchać o tym oszczędzaniu, próbach zwiększania zarobków, rozwijaniu się itd. Warto wprowadzić pewne nawyki nie dla samego gromadzenia cyferek na koncie, a dlatego, że w dłuższej perspektywie to daje spokój finansowy, mniej kłótni w rodzinie, aż w końcu może zapewnić taką pełną wolność. Przecież ile ja już widziałem ludzi, którzy znienawidzili się w obrębie rodziny przez brak zgodności przy jakimś dziedziczeniu czy podziale majątku. Naprawdę, ostatecznie ten spokój jest chyba najcenniejszy i nawet gdybyście mieli nigdy tych zgromadzonych pieniędzy nie wydać, to według mnie warto chociaż spróbować w tle swojego życia zbudować ten portfel inwestycyjny i zobaczyć, jak to działa, jednocześnie nastawiając się na naprawdę wieloletni termin. Być może po tym odcinku będziecie zmotywowani, no ale miejcie świadomość, że później to tak naprawdę już tylko taka dyscyplina i regularne dokładanie. Nawet lepiej, jak to nie wzbudza przesadnych emocji, chociaż musimy też to lubić, żeby wytrzymać w tym postanowieniu tak naprawdę długo. W razie czego FIRE zdefiniowałem jako 2 miliony złotych. Dla każdego ta kwota będzie oczywiście inna. Jeżeli ktoś ma rodzinę i chce utrzymywać ją tylko z inwestycji, no to na pewno bezpieczniej byłoby uzbierać dużo większą kwotę. Fat FIRE to taka ciekawostka, to jest określenie wcześniejszej emerytury, na której niezbyt musimy się hamować. Zarabiamy z inwestycji tak dużo, że stać nas na większość rzeczy, na które mamy ochotę. Tutaj też oczywiście definicja będzie różna dla każdej osoby. W tym odcinku chciałem Wam pokazać przede wszystkim to, że krytyka FIRE za to, że większość osób nigdy tego nie osiągnie, jest pewnie tezą prawdziwą, ale nie mającą ostatecznie większego znaczenia. Tak naprawdę ten ruch FIRE to ubranie inwestowania w jakąś taką bardziej atrakcyjną formę. Już samo to, że prowadzimy to FIRE, daje wymierne i przebadane rezultaty w postaci wyższego poczucia bezpieczeństwa i kontroli, a więc takiego ogólnego dobrostanu psychicznego. Sam chciałem, żeby to była dla mnie taka gra, która będzie trwać jak najdłużej. Dajcie znać, jakie wy macie doświadczenia w tym temacie i co myślicie. Oczywiście możecie się ze mną nie zgadzać, no nie obrażę się może. Samo to, że możemy porozmawiać na takie tematy w Polsce, jest fajnym odzwierciedleniem tego, jak ten kraj się rozwinął. Powodzenia w inwestowaniu. Cześć.